To jest tak, że na tych peronach to tam się mocno załatwiają w tych toaletach i strasznie śmierdzi. I tam w tym Coimbatore, jak żeśmy stali, to nie szło wytrzymać. A tutaj to wpadli na pomysł, że mają te węże takie tutaj z wodą i oni po prostu to myją i później to tam gdzieś do jakiegoś ścieku idzie, nie? Także to jest dobry pomysł, żeby to załatwić tę sprawę, nie? I tutaj wcale nie śmierdzi. Że oni to umyją, jeszcze wymiatają i tak dalej. Tutaj jest dobrze, bo to tak na innych stacjach też śmierdziało, to tylko tutaj na taki pomysł wpadli, nie? Jak już było tego, czuć smród, to znaczy, że dojeżdża się do stacji, nie? Ja też muszę parę filmów nakręcić, bo to ja tam w sumie jednorazówkę tylko z tym pociągiem raczej będę miał. Ale tak, co takie tutaj charakterystyczne jest, że zajebiście długie perony, no i zajebiście długie pociągi. To takie kurde, ja nie wiem, nie potrafię tego powiedzieć, ale kurde, ja niech to ocenię jakoś, bo ja jestem prawie, że na początku tych pociągów. No to tam jest zakręt. No nie wiem, czy to z pół kilometra nie będzie. Bo to tak 100 metrów, 100 metrów, no z pół kilometra może być. I taki długi pociąg normalnie jest. O, wjeżdża teraz pociąg. Tu jeszcze dziewczyny. Tam już pociąg wjeżdża, nie? No i to teraz z tego. Nie no, naprawdę może być z pół kilometra. Aż dziwne, żeby pół kilometra pociągi miały. Bo o, jeszcze dziewczyny uciekają. <laughs> Ale ładnie umyły. Idą teraz myć drugą stronę. A tam jest taki lekki zakręt, ja jeszcze dalej nawet nie widzę, no ale widzę, że aż do tego zakrętu to już prawie że pół kilometra jest. Aż mi się nie chce wierzyć, żeby takie pociągi były. Tu już lokomotywa nadjeżdża. A tam jeszcze dalej na tym zakręcie wchodzą wagony.
A, to już jest koniec tutaj, bo lokomotywa dalej nie jedzie. No i tam normalnie wagony daleko, daleko. Ja to może jakieś zbliżenie zrobię, bo to jest normalnie tutaj charakterystyczne, nie? Normalnie tam na zakręcie też są wagony. Dobra, wracamy do jedynki. Fajnie się naładowałem w pociągu, było tam takie ładowanie. Patrzę, że tutaj też bez problemu można się ładować. Jeśli chodzi o to ładowanie, to fajna sprawa. Tutaj są też kontakty. Nie oszczędzają na tym. Dobra, 5 minut jest.
எத்தனை போனால் தான் பிடிப்பேன்.